To jedna z najbardziej sensacyjnych ucieczek z okresu drugiej wojny światowej. Tak śmiała i pomysłowa, że prawie niemożliwa. Jednak się wydarzyła. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku niemieckie miasto Stettin, dziś polskie miasto Szczecin, odegrało decydującą rolę w historii Wielkiej Ucieczki. Jednym z tuneli wykopanym na północ w stronę Szczecina ucieka siedemdziesięciu sześciu zbiegów. Do Szczecina dociera czterech lotników R A F. Dwaj Norwedzy, Jens Muller i Per Bergsland oraz Anglik Harry Day i Polak nawigator Paweł Tobolski. Zaczyna się wyścig z czasem.
Luftwaffenoffiziere sind in der Nacht.
To film o wielkiej potrzebie wolności, odwadze i determinacji. To film, który odkrywa nowe, nieznane wątki tej historii. Wielka ucieczka na północ. To wydarzyło się naprawdę w Szczecinie.